Dawaj
Rush long.
Co robimy?
Rush long, rush long, rush long, rush long, rush long.
smoka, smokuj mida, Tomek. Dobra.
Top mid.
Top mid.
Two top mid, push.
Three push me, three, three, three.
Jedziemy, jedziemy, plus W.
One long.
Short już jeden.
Ja z tobą.
One long.
Daj.
Sprawdź prawo. Nie, no czeku. Powodzenia.
Gdzie ty trzech z tyłu, kurwa, jest? Oni ci trafić nie mogą. I gdzie ty trzech z tyłu jest, kurwa, długa, mówił info.
Broją i tak. Nie wiem, nie wiem.
No spoko, Darko bierze tą rundę na siebie i jest kwita.
A czemu ja mam brać ją? Z jakiego powodu ja mam ją brać? Ja nie mówiłem trzech. Ej, to nie ja powiedziałem to info.
Jest play.
Ej, czy ty mi sugerujesz, że ja powiedziałem to info?
A może się nie kłócić w pierwszej rundzie już
Ale
Kurwa,
meczu, kurwa?
się kłócimy.
słaby ty chamie jebany?
Chuj ci chodzi, kurwa, no!
Słabiaku?
To słyszysz jednego, to powiedz, że jeden jest.
Mi sugerujesz, że ja to powiedziałem? To nie ja, kurwa, mówiłem.
Playing B, we flash from window.
Yes, yes.
Daj mi tu, Tomek.
O. He's dead B, I go.
Two city rotating. One tag in city.
I smoke door.
The outdoors.
One behind, but he's just baiting. He just is safe. They want it. They go doors, go doors.
Gdzie biegniemy?
That's out.
On zginie.
No worries, I have the Galil, we Gucci.
<laughs>
Dobra, Tomek, to się grasz Galila, nie?
Nie, bo Famasa w frajerze.
On to.
Lower, lower.
Over there. So, low.
For long.
One guy is 10 HP.
He's low, maybe top mid, maybe T-spawn.
No i co, oni kurwa jaką mają czyste?
Serio?
No a co? <laughs> Chyba da.
To oni w pięciu stakują długo raczej.
Nie.
Gonna go.
One land. We dead?
You said long?
Maybe long something.
Was it?
No, I think they stuck B.
Pato.
Jak ty się tam wyjebałeś, tak?
No przestań, ta gra jest spalona przecież.
Okej. No mam pytanie
Jeszcze jeden, to do dwóch tam.
odnośnie rundy numer. We report.
I think he some
Last game.
Bro.
homeless guy.
Maybe lower, 1% chance.
One more B.
To nie jest tak, że jest 1B, kurwa?
Mini ramp, mini ramp, one is mini ramp hiding. Oh, and car AWP. I didn't give a fuck.
Przecież to jest 1B, kurwa, co my robimy?
Kurwa, waiting.
KK.
City. Long pushing. Nie, mam tego dość, kurwa.
Co ten za w ogóle?
Ej, no.
One left side mid.
Tomku, ja mu wypalę gonga.
Tu jest Smoczan.
Daj mi komendę tylko.
To jeszcze za szybko.
Przez smoka mam wyjebać, wyjść?
You wanted to rotate from long.
Nie, może chwilkę poczekać.
Dobra, poczekam, poczekam.
Siemanko, mogę tutaj pomóc?
Oj, czekaj, ja zaraz,
To ja się
Serdecznie
oj.
wceluję, ja się wceluję.
zapraszam.
Oj. Rampa i guz, rampa i guz, rampa i guz.
Gus, patrzę, patrzę gus, patrzę gus, trzymam gus.
I rampę na spokojnie, czekaj.
Jo, o.
Wybrał ciebie.
O.
Wybrał ciebie.
Ale dostał raz, tylko jedzie ze mną. Explode long może zróbmy, co?
Mi się wydaje, że do wygrania. Możemy explode long.
Ej, zróbmy explode long, ale wróćmy potem na B.
Let's go explode long.
W kontakt.
Take it down long. Give flash, give flash.
You ready flashing?
Ja not blocking. Może.
Clear?
Blue box.
One lower, one lower.
Dead.
One short.
Dead? I smoke city.
CT nie widziałem, CT nie widziałem. A to idę ich huntować.
They're going back saving. Last long AVP.
Nie, on jest w CT.
Long, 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 long.
CT. Aha.
Czy nie idziesz? Bo ja idę.
Ja idę powoli, no. On jest długo już.
Po rybkach. Pali się ostatni.
Jebaj go.
Wychodźcie, wychodźcie!
Spaliłem ci go.
Go B.
Be clear, be clear.
Cie, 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 cie.
Smoking city.
Patrzysz CT?
Oni nie wyszli, oni sobie.
No kurwa ma. Co ja robię, no.
Zasłonił mi ktoś. To leży.
Goofy to papa robi.
Pierdalam.
Nie, ta mapa jest friendly. Nie mamy chyba.
Window. Car.
Nie no, kurwa longa. Pushing long, W pushing long. Top mid Matarko.
Two B.
Plecek.
Tunnel, tunnel.
Tunnel, tunnel.
B close.
Jaki tunnel?
2v1, 2v1.
Nie wiem, chyba, człowieku. I'm not watching anything.
Nie biegnie.
Nice, bro.
O, ale force. I will jump out to blue, okay?
Masz.
I will dodge nades and after they nade, you just go out with me.
Ja będę miał flash, jak ty idziesz za niebieską.
I'm killing guy crossing to pit if you go out.
Mam flasha.
One pit, flash?
Bum.
Zabijesz?
Flashuję dwa.
One pit, one pit, one pit.
Blue box, MP.
Bum.
One more pit, close pit, no HP, 10 HP. One more.
Two more, two more, one.
To that. Smoke smoke. Leży, leszczyk.
Brawo.
Może jeszcze jeden być.
Został z...
Może być plecy.
Nie sprawdzaj drugiej, to on ci nie sprawdzi, co spierdala.
What is my teammate doing? Because he's not talking.
Jest długa.
Weź AWP, góra niebieskie jest. Weź tam podskocz na niebieską i weź ją.
It's killing. Chilling.
Że tam jedź z nim.
Go short, go short. It's great timing. Let's go. Take bomba, kurwa.
Plecek. Kurwa mać, musiał mnie spalić, no ja.
Short one.
Leave me go. Kurwa, jak ja tego nie
O kurwa, short one.
Co ty, Goofy,
trafię.
<laughs> Chciałem zrobić kamerą, który wierzy.
robisz? Co ty robisz, Goofy?
Chciałeś mnie naśladować?
No ja chciałem tak, chciałem naśladować.
Ale nie, Goofy chciał z granata zabić po
Aha.
<laughs> Ale pas wyzywa.
prostu.
Flash insta.
Hello.
Flashing.
Dużo, ale
Co tam się dzieje?
Two long,
Push.
Car.
O. Giniemy jak pety. O.
And short.
O, short w ogóle, kurwa, opóźniony.
<laughs> Ale nas wyjebali. Guys, I think we should force.
Hell yeah, let's go. You picking long with scout or going mid?
I'm going.
Okay, I'm going long, dobra. Perfect, brother.
Czemu tak mówisz?
One cross, one close, about to cross.
A, przepraszam. Mam nade'a.
One, two more long, bomb there.
Zabiłem tego co najbliżej. O.
Wysadzam to, wysadzam to.
Kurwa jazda. Jest w besie, w besie.
Let's fight long.
Let's fight long, of course, let's go!
O. Ja pierdolę, myślałem, że trochę.
We got it, we got it.
Nice first, guys.
I told you, it's always the best tactic.
Shut the fuck up, just info.
Hey, hey, who the fuck said shut the fuck up?
Yes, please, yes, please, kurwa.
Yeah, what the fuck?
Too much talking.
The fuck, the fuck?
Plus rep, plus rep.
The fuck you talking about, mate?
Daj mi flasha na glebę, Tomku. One short, be careful. Short,
I block.
Tutaj.
short, short.
O kurwa.
Ej, bombę tam ma. Ej, wy macie rozjebane dupę.
Weźcie ich zabijcie, oni podchodzą. Dobrze,
Raz!
Czemu ja dostałem heada?
kurwa, jazda.
Czemu ja dostałem heada, kurwa, w przeciągu milisekund, kurwa?
Nie ma nic. B smoke nades.
Nothing long.
One low.
Nie jadą?
Okay, it's B guys. One is low.
B wyszli.
Mam nadzieję, że w pizdu nie.
No jest, jest, bo nasz B player nie istnieje.
Come boost here, come boost here.
Ej, weź skauta z okna, zachowaj widzowie. Uwaga na BRS, tak szczerze, oni mogą zrobić to jeszcze raz, nie?
No, no, no. Teraz chyba.
Dobra,
Biras, three guys, three guys, three guys.
Mamy Tomka w lowerze.
Wysadzili mnie, kurwa!
I smoke in front, I smoke in front.
Maybe going B.
Ja pierdolę, ja pierdolę.
One top mid.
Jeden ma zero.
More top. Oh, they are all three top. Ale się dzieje. Ah.
No graliśmy forsę, odstawiam kasę, ale mam teraz na WP, ale eko, co?
Yeah, they
Okay, I'm blocking B.
Nie gram uspa.
Nie, no zagrajmy eko. Let's go.
We buy?
Wysłał mi.
Catwalk? Brawo.
One more, one. Two short, two more short, guys.
Two short.
Three short, three short.
Ding short.
Two short.
Ja WP zeskoczył. Jeszcze jeden gala wchodził i długa. A możesz chować AWP.
Tak zrobię. B green eyes, B, B, B.
Yeah. Nice.
One more, more.
Big, big box już. Flashuję nad okno.
Big wall.
One more, one more. 50 HP. Nice. Dobrze, panowie, że jestem na tubę, nie?
On jest tam, nie?
W głowę dostał mołotowem, zobacz.
Haha, yes, Molly. Minus 1 HP.
No tylko ja mogę takiego pecha mieć.
Taki psychol teraz chyba nie pójdzie do A jakoś.
No, to uważaj już, kurwa, tam.
Jest okej.
Zajebiście.
Take another AWP, please.
No.
How he kills full A, full A.
No. Yeah, one more mid, one more mid. Flashing behind.
Ilu, ilu?
Two top mid, two top mid.
2 A, 2 mid.
Let's fight, we're three, let's fight.
Nading them.
I'm flashing, flashing, one more time.
Right, reloading. Swinging.
Ja tu znajduję.
Under blue. Kurwa, let's go.
Last AWP.
Dzięki.
Oh my god, so good, so
Good job.
Oh my god, such a good call.
good, so good. Polish power.
Tej Polska górą. Mariusz Pudzianowski.
Mariusz Pudzianowski, Polska górą.
Hell yeah. Let's go.
Nice.
Long, long.
Flash.
Wyszli.
Flashing behind us.
Boom. It's long, I think.
I'm flashing. Wyszedł.
Right.
Wyszło coś?
Tak, tak.
Many, many.
Alone, alone, alone. You guys.
Gotta give it.
Oh.
Ja z tobą, chodź tak.
O, i ma digla
Ja swinguję.
Only Deagle.
tylko. O, no i na peczkę jest gość.
One.
Why you laughing? Why you laughing?
Hey, shut the fuck up, eh?
Yes, please.
Taki to ja już nie.
A mi wkurwiają te randomy, reportuję ich.